Cześć, witam Was na mojej budowie. Dla celów informacyjnych chciałem Wam zaprezentować najnowszą dostawę. Tona pręta żebrowanego fi10 i 250 kg ósemki też żebrowanej. To na strop. No i zaczynam powoli się już do tego przygotowywać. Zbieram materiał. Lada moment przyjedzie drewno do szalunków. Także no dobra nasza. Powoli, powoli jest coraz bliżej akcji strop. No i mam nadzieję, że w tym roku to się jeszcze uda zrobić. Tyle na ten moment, bo to tylko dla celów informacyjnych, że coś nowego się pojawiło. No i pozdrawiam Was ciepło. Cześć, trzymajcie się. Cześć, witam Was. Dostawa drewna na zrobienie stropu, na szalowanie stropu przybyła, przyjechała. To co widzicie, te ładne, pachnące deski to 4 metry sześcienne drewna sosnowego, deska calówka. Jedne grubsze, drugie cieńsze. Ładne są, bardzo ładne, jestem zadowolony. Cenę też mi się udało ugrać dobrą. Zapłaciłem za wszystko 2200. Transport w gratisie, bo tartak jest w pobliżu, dosłownie tam, nie wiem, ze 3 km, więc nie musiałem już się martwić o dodatkowe pieniądze za transport. Także powinno wystarczyć na zaszalowanie całego stropu, na zaszalowanie schodów, chociaż jeszcze z tymi schodami się zastanawiam, czy robić te schody lane, mimo że wyprowadziłem to zbrojenie, ale zaczęły mi się po drodze podobać schody takie drewniane, takie trochę ażurowe, nazwijmy to. Więc to jeszcze do przegadania, do przemyślenia. W każdym razie na wszystko powinno wystarczyć tego drewna. A później po rozszalowaniu stropu spróbuję obczyścić wszystkie deski i pójdą na przykład, nie wiem, czy to na dach, czy to na strych. Jakieś wykorzystanie się dla tego drewna na pewno znajdzie. Cześć, trzymajcie się. Akcent, dostawa stropowa. Tak właśnie wygląda. Pozdrawiam.